Witam Was bardzo serdecznie. 14 marzec, a my wyjeżdżamy z azotem pod korzeń, pod owies. Siejemy 150 kg mocznika i to jest całe nawożenie pod owies. 150 kg mocznika i to jest wszystko. Nic więcej. Tutaj jeszcze na jesieni było dane gnoju dość sporo. Teraz pójdzie mocznik i to jest całe nawożenie. Zobaczymy, co to będzie. Ile to posypie. Czas pokaże. 2 tygodnie temu było popłukowane. A teraz siejemy. Tata zaraz przyjedzie i będzie uprawiał za mną. Trzeci bieg. Gaz praktycznie w podłodze. Tradycyjnie. Siejemy. Mocznik z inhibitorem. Dobra, druga działeczka. Jedziemy. Kurde, mnie to ściąga na jedną stronę. No patrz. Ty, ale jaja. Normalnie ciągnie jak nie wiem. No teraz to daje. Dziura więcej. Daje ostro. Resztóweczkę wysiewamy. I zaraz przyjeżdżam samym i będę tu uprawiał.
No i jestem już z agregatem. Przy bruździe jeżdżę wolno, z tego względu, że to jest wiadomo, taka góreczka i patrzcie, jak tutaj dopierdziela. Szybciej nie jeżdżę, bo ciągnik zduszę, a normalnie po całym polu będę jeździł już szybciej. Zagarnę bruzdę i potem już ogień na szosowy. No i dobra, teraz trójeczka i ognia. Teraz to jono, nie? Teraz to jest wir w baku! O! Padło w dołek i trochę to przytrzymało. Przesiąść się z Władka na sama to jest jak z malucha do Mercedesa. Tak naprawdę. Mocy to jest nieporównywalnie. Tutaj mu dasz i on od razu staje. Patrz, o. Już trzyma obroty. Jednak 4 cylindry, 68 koni. No to jest to. Do dwóch cylindrów nie ma podpalotu. I co najciekawsze, jest ekonomiczniejszy od Władka. W orce pali 4 litry mniej niż Rusek na hektar. Bo Rusek pali tak 12-13, sam około 8-9 litrów bez kolczatki. Z kolczatką tak około dychy. No zresztą był poprzedni vlog z orki, no to wiecie. Palił 10 litrów na hektar. Za nic w świecie na żadnego Ursusa bym go nie zmienił. Tylko i wyłącznie albo na Deutscha, albo na Case'a. Żaden polski, wschodni Belarus, MTZ, one się chowają. Pod względem ekonomiczności oczywiście. Ktoś powie, mało pali, to jest słaby. No kurde ludzie, no 10 na godzinę około jedziemy też. 2,8 metra agregat. Ja. I robimy na takie około 8, może nawet niekiedy do 10 centymetrów idzie. To nie jest mało.
I on idzie. Nie dusi się. W agregacie pali w tamtym roku, jak uprawiałem, od oziminy po świeżej orce, palił 5 litrów na hektar. Też jechał trzecim biegiem. Świeża orka. Nic nie bronowane, nie bukowane, po świeżej orce. Jedynym minusem tego ciągnika jest tylko mała liczba biegów, tak naprawdę. Bo są tylko dwa biegi takie do użytku w polu. No ale w sumie 60 czy Zetory te 7211 też mają tylko dwa biegi. Do użytku w polu oczywiście mówię, tak? No bo no co, no w polu 60 robisz na dwójce i na trójce tak naprawdę. Na dwójce orasz, no na trójce to nie pójdzie orka raczej. Na dwójce orasz, na trójce no uprawiasz. No to jest tak samo tutaj, jest czwórka terenowa, jest do orki, do rotacyjnej, no do takich cięższych robót i co trzeba wolniej jechać. No a trójka no to jest do siewu, do uprawy właśnie, do talerzowania, do rozwożenia obornika. Także no jeszcze takie dwa biegi jakby miał pomiędzy tą trójką a czwórką terenową, to by był miodzio. Lepszego ciągnika nie trzeba. Bo tak jak niekiedy pod górki, bo to jest proste pole. Nie ma górek. Ale tak jak są górki, tak jak tam na glinach u nas, no to niekiedy ta trójka jest za szybka do agregatu i nie da rady tym ciągnąć. To taka dwójeczka szosowa by się przydała, taki kilometr wolniej. To by było idealne. Tak jak w górki jest. Siejemy owies. 15 marca.
16 marzec, godzina 8 rano. Uprawiamy kolejną działeczkę. Tym razem to idzie ta glina, co była orana. Jedziemy. No i tak jak wspominałem na poprzedniej działce, to są tutaj te trzy działki, które no nie idzie uprawiać trójką w tę stronę, bo tutaj jest niby górka nie taka wysoka, ale strasznie krótka i no nie da rady się ciągnąć. Trochę mu brakuje. I trzeba jechać tutaj wolniej, za górką jest przeredukowanie, zaraz mamy bieg. Szkoda ciągnika, no na siłę by może się wciągnął, ale kurde, no nie przesadzajmy. Od tamtej strony C normalnie podjeżdża, bo tam jest taka sama wysokość górki, ale jest wydłużona. A tutaj jest strasznie szybko się zaczyna. Jazda. Tutaj podchodzi bez problemu. Hektar 50 do zasiania. Mamy 230 kilo na hektar siejemy. Odmiana nie wiem jaka. Własna odmiana. Bejcowany w betoniarce. Tak to wygląda. Nie jest źle. Rozkładamy znacznik i jedziemy z tematem. Ustawienie to B6. W Poznaniaku to niewiele mówi tak naprawdę, bo każdy poznaniak inaczej się ustawia. Tak naprawdę. No i dobrze.
Od rana uprawiałem. Godzina 10. Wyjeżdżamy. W imię Boże. Siejemy. Wczoraj też siałem. No dzisiaj miało padać ogólnie, no widzicie, tak się znają na pogodzie. A, nie zamknąłem. A, dobra. Nie przeszkadza to nic. No, kolega chyba sieje. Azoty. Dzisiaj miało padać. Teraz według pogody od rana patrzyłem jeszcze. Godzina 10 miał padać deszcz. Świeci słońce i prawie że lazurowe niebo jest. Tak się znają na pogodzie. No dla nas na plus, tak? Dla nas jak najbardziej na plus. 3 hektary owsa w tym roku. Zostanie aby tam 60-70 arów mieszanki. I to wszystko na ten rok. Tutaj, gdzie utopiłem z orką, widać wchodzi taki język. To jest mokro też. No i dobra. Zasiane. Mało nagrywałem, bo to kurde, przy tym poznaniaku to trzeba się skupić. Co chwilę wyłazi się tam. Więc jeśli film się podobał, zostawcie kciuki w górę. I do następnego. Na razie, cześć.